Dzień dobry, Łukasz Nalewajko, kierownik do spraw rolnictwa precyzyjnego i demonstracji w firmie Ulenberg. Jesteśmy w Świdwinie w Zespole Szkół Rolniczych. Tutaj wraz z CLAAS Polska przygotowaliśmy wykład teoretyczny i praktyczną jazdę na polu. Jest z nami Arion 650 ze skrzynią mechaniczną. Do tego mamy bronę talerzową z Maschio Gaspardo Veloce 50, 5 metrów szerokości roboczej. Każdy z uczniów podczas praktyki miał swoje przejazdy. Jeździli, wspomagali się terminalem GPS Pilot Cemis 1200. Dodatkowo korzystali z automatyki skrzyni biegów Hexactive.